Czego oczekiwać po terapii w gabinecie fizjoterapeuty? Jak działa fizjoterapia? Czy organizm leczy się sam? Czy może istnieją magiczne zabiegi, które możesz wykonać w gabinecie i od razu ból przechodzi? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Zanim jednak przejdę do odcinka, zapraszam Cię serdecznie na grupę na Facebooku, która nazywa się Instytut Zdrowego Ciała Q&A i tam możesz zadawać pytania dotyczące filmów. Zapraszam Cię też serdecznie na moje warsztaty z treningu powięziowego, tym razem 25 listopada we Wrocławiu. Niemniej jednak, jeśli ten termin Ci nie odpowiada, to myślę, że bez problemu cyklicznie, mniej więcej co 3-4 miesiące będę takie warsztaty organizował. Jeśli jesteś zainteresowany, to napisz na kontakt@instytutzdrowegociała.pl. Bardzo często spotykam się z taką sytuacją, kiedy przychodzicie, drodzy pacjenci, do gabinetu i oczekujecie szybkich rezultatów. Macie jakiś problem bólowy najczęściej w odcinku lędźwiowym, kręgosłupa w okolicy barku albo w kolanie i chcielibyście, żeby na tej wizycie ten problem się rozwiązał. Niestety tak czasami bywa, że problem powstaje długo, miesiącami, tygodniami, czasami nawet latami. A następnie odkręcenie tego problemu to znowu jest pewien proces. I to chciałbym, żebyście jakby wynieśli z dzisiejszego filmu, żebyście przede wszystkim wzięli sobie do serca takie przesłanie, że powrót do zdrowia to jest proces i wiele czynników wiąże się na to, w jaki sposób wracasz do tego zdrowia. Pierwszą rzeczą, najważniejszą jest to, żebyś, drogi widzu, zrozumiał, że Twoje zdrowie to jest wiele elementów. To jest to, jak jesz, to jest to, jak się regenerujesz, to jest to, czy się ruszasz i to, w jaki sposób dbasz o swoją głowę, o swój mental. Te czynniki przede wszystkim decydują o ogólnie rozumianym Twoim dobrostanie, ale również wpływają na regenerację Twoich tkanek, na przebudowę Twojego ciała. Ponieważ całe Twoje życie organizm się zmienia, napięcia w ciele się zmieniają. W zależności od tego, jakie te napięcia są, to odczuwasz więcej albo mniej dolegliwości bólowych. Więc zawsze dążymy do tego, żeby ciało było w jakimś swoim stanie homeostazy, w swoim stanie równowagi. W sytuacji, kiedy pojawia się uraz, przeciążenie, ból, to najczęściej jest to proces, który nie pojawił się dzisiaj, tylko jest to proces, który trwał i stopniowo takie mikrourazy się zaczęły ze sobą sumować i powstał większy jakiś uraz, trauma, ból.
Zdarza się, że jest jeden, prawda, jakiś wypadek, przewracasz się, coś pęka, naciągasz coś, zrywasz. Natomiast 3/4, a może i więcej pacjentów to nie są nagłe wypadki, w sensie taki overload, tylko taki overuse, czyli używasz ciała w nieodpowiedni sposób na długiej przestrzeni czasu i w konsekwencji dochodzi właśnie do ostrego bólu. Tak więc musisz zrozumieć, że wracasz do zdrowia stopniowo i zadaniem fizjoterapeuty jest stworzyć lepsze warunki w organizmie do gojenia tkanek. Tak więc naszym zadaniem jest zbalansowanie napięć. Naszym zadaniem jest spowodowanie, że krążenie będzie lepsze, czyli przepływ płynów będzie lepszy. Naszym zadaniem jest pokazanie Ci, jak masz się zachowywać na co dzień, żeby tych napięć w Twoim ciele było mniej i żeby dać lepsze warunki do regeneracji tego miejsca, które jest chore, które Cię boli w tym momencie. Naszym zadaniem jest też powiedzieć Ci, co powinieneś robić, w jaki sposób się ruszać, żeby nie obciążać tego miejsca tak mocno, albo żeby obciążać to chore miejsce w prawidłowy sposób. Niektórzy fizjoterapeuci dają też podstawowe wskazówki, takie związane z żywieniem, ponieważ dzisiaj to często tak wygląda, że pacjent przychodzi do gabinetu i często jesteśmy pierwszą osobą kontaktową dla takiego pacjenta. Więc ja osobiście, nie będąc dietetykiem, daję takie podstawowe wytyczne, czyli mówię: nie jedz jedzenia, które jest przetworzone. W miarę możliwości, jak tylko możesz, staraj się jeść ciepłe posiłki. Jak to jest tylko możliwe, to nie jedz dużo produktów z mleka. W miarę możliwości staraj się dbać o większą podaż dobrej jakości białka. Staraj się, żeby było dużo błonnika w diecie. Takie ogólnie znane zalecenia, jeśli widzę, że ktoś bardzo źle się odżywia, ma bardzo złe nawyki żywieniowe, to oczywiście metodą małych kroków staramy się to zmieniać. Ten lepszy metabolizm wynika właśnie w dużej mierze z tego, jakie masz napięcia w okolicy brzucha. Te napięcia w okolicy brzucha będą złe, kiedy się będziesz źle odżywiać, kiedy jedzenie będzie zalegać w Twoich jelitach. Organizm będzie niechętnie wtedy leczył kontuzję, bo będzie miał taki przewlekły, subkliniczny, długotrwający stan zapalny. Dlatego też leczenie kontuzji to jest dobry metabolizm, który musi wynikać z dobrego żywienia. Jeśli zalecamy pacjentom ruch, to zawsze też pamiętaj, proszę drogi widzu, że ćwiczenia stosujemy w odpowiedniej hierarchii. To znaczy najpierw chcemy zawsze, żebyś potrafił kontrolować jakiś mały fragment swojego ciała. Następnie na to nakładamy większy fragment Twojego ciała, czyli z takiego regionalnego, lokalnego do regionalnego.
Następnie, kiedy już to potrafisz zrobić dobrze, to przechodzimy do ruchu globalnego, bardziej całym ciałem. I ta jakość ruchu, kontrola ruchu, czucie ciała, propriocepcja jest nadrzędna. Czyli najpierw musisz dobrze kontrolować ciało. Jakość ruchu przed siłą. Jakość ruchu i siła przed wytrzymałością. Tak więc jeśli się od razu chcesz zacząć ruszać i wybierasz sobie bieganie jako swoją główną aktywność fizyczną, a nie wiesz o sobie nic, nie wiesz, czy dobrze stoisz, nie wiesz, czy prawidłowo siadasz, klękasz, czy masz odpowiednio silne poszczególne grupy mięśniowe, to jest duże ryzyko, że przy tym bieganiu wcale Ci nie będzie lepiej. Bardzo ważne jest dlatego, żeby stosować odpowiednią gradację i dobrać taką aktywność fizyczną dla siebie, która będzie Ciebie jak najbardziej wspierać, a nie Ci jeszcze, mówiąc brzydko, dowalać. Jeśli siedzisz przy biurku, a idziesz tylko na rower, to to niestety nie jest najlepsze rozwiązanie. Jeśli siedzisz przy biurku albo wykonujesz pracę, jesteś na przykład fryzjerem, trzymasz ręce w górze, a potem idziesz na boks i znowu na rower, to cały czas są pewne grupy mięśniowe aktywne, które dominują i to na pewno z czasem spowoduje jakieś przeciążenia w Twoim aparacie ruchu. Tak więc dobieramy aktywność fizyczną zawsze do tego, jak zachowujesz się na co dzień. Do Twojej pracy, dlatego w wywiadzie zawsze pytamy, jaki zawód wykonujesz i dobieramy do tego, jak Twoje ciało zachowuje się w ciągu dnia, to znaczy poza pracą, jakie masz jeszcze inne aktywności. Zabiegi manualne, które wykonujemy, mogą dać efekt takiej sztuczki, w sensie szybkiej ulgi, z uwagi na to, że możemy wykonać taki reset na poziomie układu nerwowego, chociażby wykonując różnego rodzaju manipulacje w obrębie stawów kręgosłupa na przykład. I wtedy może się tak zadziać, że od razu poczujesz większą swobodę, jeśli chodzi o zakres ruchu i od razu poczujesz się lepiej. Niemniej jednak musisz pamiętać, że jeśli nic nie zmienisz w swoim sposobie funkcjonowania na co dzień, to jest bardzo prawdopodobne, że wrócisz do takiego schematu napinania ciała, jaki już miałeś, miałaś wcześniej. Dlatego wtedy znowu kłania się trening. Musisz po prostu regularnie dobrze się ruszać. W przeciwnym wypadku będziesz wracać do swoich starych wzorców. Mówiąc o procesie, mam na myśli przede wszystkim Twoją edukację. To znaczy Ty w czasie dochodzenia do zdrowia musisz się o sobie jak najwięcej dowiedzieć. Dlatego też często na wizycie bardzo dużo rozmawiamy z pacjentami. Ja szczególnie na pierwszej wizycie czasami pół godziny tylko mówię, opowiadam o problemie, żeby zrozumieć jego filozofię. Jeśli zrozumiesz swój problem, to będziesz się odpowiednio leczyć. Jeśli tego nie rozumiesz, tylko w ciemno idziesz i robisz jakiś zabieg, czy próbujesz jakoś ćwiczyć, ale nie wiesz, po co to robisz, no to jest tak naprawdę krótka droga do tego, żeby się dobrze nie wyleczyć. I teraz kolejna rzecz to jest ten bufor zdrowia, bufor bezpieczeństwa. Musisz na swoje zdrowie popatrzeć w kategoriach tego, że tu masz zdrowie, a tu jest choroba i jest pewien bufor zdrowia. To znaczy ty stopniowo zachowując się źle, tracąc te wszystkie cztery czynniki, o których mówiłem na początku, czyli emocje, odżywianie, regenerację i jaki jest czwarty? I trening. Stopniowo tracisz bufor zdrowia i idziesz w kierunku choroby. I to jest, tak jak mówiłem, pewien czas. Więc ty potrzebujesz, kiedy już jesteś z silnym bólem pleców, zjawiasz się w gabinecie, to już jesteś po stronie choroby. Potrzebujesz znowu pewien czas, żeby stopniowo, małymi krokami odsunąć się od choroby i zbudować sobie ten bufor bezpieczeństwa, żeby nie było takiej sytuacji, jak to zawsze w gabinecie pacjenci opowiadają, że tylko się schyliłem raz, dźwignąłem doniczkę i znowu pojawił się ból. To znaczy, że jeszcze nie wypracowałeś sobie tego buforu bezpieczeństwa, że jeszcze te tkanki nie nabrały odpowiedniej struktury elastyczności. Jak długo trwa taki proces powrotu do zdrowia? To jest bardzo zależne od tego, na ile jesteś w stanie dokonać zmian w swoim życiu. Jeśli te zmiany są bardzo małe albo są tylko na jednej płaszczyźnie dokonasz zmiany, czyli się lepiej odżywiasz, ale nie ćwiczysz, nie dbasz o mental, to będzie to szło długo i powoli, czyli powiedzmy rok czasu. Jeśli w krótkim czasie dosyć dużo zmienisz i będziesz w tym konsekwentny, to jest większa szansa na to, że powiedzmy po 3 miesiącach już bardzo wiele się zmieni w Twoim zdrowiu i ból, dolegliwości bólowe nie będą powracały. Tak więc to jest coś, co chciałbym Ci przekazać w tym filmie, żeby popatrzeć na swój proces zdrowienia jako coś, co wymaga czasu i jako coś, co wymaga wielowątkowego spojrzenia na problem. Dziękuję Ci serdecznie za wszystkie lajki i subskrypcje. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.